Z soboty na niedzielę przestawiamy zegarki. Co pani o tym uważa?
O, nie podoba mi się to. Wolę czas, e, stary czas. Nie lubię przesuwania zegarków. Nie.
A jaki to był stary czas, jakby pani przypomniała?
Matko święta, jakby tu powiedzieć. Nie przestawiania godziny. O, tak jak było dawniej, dawniej, dawniej temu. Nie przestawiania godziny w ogóle.
Wie pan co, najwyższy czas, żeby to zlikwidować.
A dlaczego?
Dlaczego? A po co to?
Bez sensu.
Dlaczego?
No bo to nie funkcjonuje w ogóle.
E, teraz będziemy godzinę krócej e, spać. Uważa pan, że powinien być jednak stały czas przez cały rok?
Tak.
A który? Ten zimowy, że dzień będzie nieco krótszy, czy ten letni będziemy mogli mieć dłuższy dzień?
Podobno, że ten zimowy to jest taki odpowiedni.
Z soboty na niedzielę zmieniamy czas. Co pani o tym uważa?
Że to jest bezsensowne.
Czyli co powinniśmy zrobić z tym?
Jeden, jeden stały czas powinien być.
A który? Zimowy czy letni, żeby dzień był dłuższy?
No mnie się wydaje, że letni.
Zmiana czasu z soboty na niedzielę z drugiej na trzecią. Co pani o tym uważa?
Uważam, że niepotrzebna,
Dlaczego?
bo będziemy wstawać bardzo wcześnie i będzie jeszcze ciemno rano. Dokładnie tak uważam.
Ciemno rano będzie, a teraz jest fajnie, się jedziesz do pracy przed szóstą, jest widno.
Tak. Eee, czy organizm faktycznie reaguje tak, że trzeba się przyzwyczaić do tej zmiany czasu?
To znaczy, wie- wie pan co, uważam, że jak się pracowało i trzeba było wcześniej wstać, to te pierwsze trzy cztery dni był problem. Ale jak się śpi do wpół do ósmej, to nie ma kłopotu.
Ciężko jest się przestawić?
Tak, zgadzam się z tym.
Nie, mój nie odczuwa. Taki stary organizm nie odczuwa żadnych zmian. W tym wieku się nie odczuwa.
Dorosłym może łatwiej, ale dzieci naprawdę ciężko to znoszą, tak? Muszą wstać do przedszkola, do szkoły i no, te zmiany nie są korzystne dla nich według mnie.
Przez jakiś może tydzień, półtora jest to odczuwalne.
Zmieniam sobie zegarek, dla mnie nie ma różnicy, ale ja uważam, że to jest głupota. No po co? To jest dezorganizacja, zwłaszcza na kolei. Akurat w tamtym roku jechałam e, do sanatorium. No i pociąg musiał stać godzinę, bo tak było.
Przy którym czasie powinniśmy zostać?
Letnim.
Dlaczego?
E, No bo lepiej się funkcjonuje wtedy, przynajmniej mnie.
Zimowy czy letni? W lato troszkę dłużej, jasno, dłuższy dzień, zima trochę krótszy dzień.
Był poprzednio.
Czyli?
No, ja już nie <laughs> pamiętam, powiem, bo to było osiemdziesiąte czy chyba osiemdziesiąte lata.
Ten letni, bo jest dzień dłuższy po prostu i wcześniej się wstaje i, i dłuższy dzień.
Z drugiej strony rano jak trzeba wstać i zostanie ten letni, no będzie ciemno.
No troszkę ciemno, ale to myślę, że wszystko organizm przyswoi, tylko po prostu trzeba na to czasu.